Jesteśmy na targach w Płońsku. W tym roku na targach jesteśmy partnerem branżowym targów. Na targach dużo się działo, odwiedziło nas mnóstwo klientów. Mieliśmy okazję przedstawić pełną ofertę maszyn Kubota, ciągników i maszyn komunalnych, maszyny Kverneland, maszyny firmy Strautmann, ładowarki Weidemann. Myślę, że impreza była udana.
Dzisiaj mamy drugi dzień tych targów, zakończenie. Pogoda nam zakończyła nie, nieco wcześniej, jak widzimy, jeszcze, jeszcze trochę osób tutaj jest. E, natomiast e, słowem podsumowania, frekwencja dopisała nam naprawdę świetnie, było bardzo dużo ludzi, nasi doradcy mieli pełne ręce roboty e, przez cały czas e, przy prezentowaniu marek, z którymi tutaj e, żeśmy przyjechali, a są to marki Strautmann, Weidemann, Pichon, Kverneland, no i ciągniki Kubota. E, Na swoim stoisku mieliśmy też sporo atrakcji, między innymi kolejka dla dzieci, e, czy konkursy dla dzieci i dorosłych, e, gdzie wyniki mogliście na bieżąco obserwować. Losowanie było, było na live'ie. Na tegorocznych targach pojawiliśmy się tutaj ze wsparciem firmy Strautmann oraz Weidemann, to nasi partnerzy. Wystąpiliśmy na nich jako partner branżowy. Po kilku latach przerwy, nie było nas tu już od ładnych kilku lat, wróciliśmy. No i wróciliśmy, zaakcentowaliśmy bardzo fajnie swoją obecność. Tutaj muszę się pochwalić drugim miejscem, jeżeli chodzi o najlepszą wystawę. Mam nadzieję, że nasza obecność wpisze się tutaj już na stałe, czego sobie życzymy na pewno. Na cały ten sukces spisała się nasza cała ekipa oraz współpraca, świetna współpraca z M O D R Poświętne.
Impreza bardzo udana, duża frekwencja. Nasze stoisko zostało docenione przez organizatorów. Otrzymaliśmy wyróżnienie. Na tej wystawie promujemy również nasz nowy punkt sprzedaży w Ciechanowie. Od poniedziałku zapraszamy do Ciechanowa na ulicę Mazowiecką sześć.